Historia zatoczyła koło. I dzisiaj przegraliśmy. Ja myślę, że druga połowa w naszym wykonaniu no, chyba nie zatrzymywaliśmy się przy piłce, natomiast no, nie potrafiliśmy stworzyć dogodnej sytuacji i strzelić bramki.
Kilka dni temu graliście mecz z Limanowią. No i też ta gra nie była najlepsza. Nie wyciągnęliście chyba wniosków, że słabszy rywal może wam sprawić bardzo, bardzo dużo trudności.
Nie, doskonale spodziewaliśmy się, jak Podbeskidzie zagra. No my, nie, my dzisiaj zagraliśmy e, dramatycznie, to przede wszystkim chyba pierwszą połowę i to zdecydowało, że przegraliśmy dzisiejsze spotkanie.
Przecieraliśmy oczy ze zdziwienia i w sumie teraz też trochę jesteśmy dalej zaskoczeni wszyscy. Możecie jakoś uargumentować przyczynę tej porażki?
Nie, nie jestem w stanie wytłumaczyć tego.
No jestem szczęśliwy, na pewno postawa chłopców, e, szczególnie no, w pierwszej połowie, kiedy ta konsekwencja w grze przede wszystkim defensywnej i próby wyjścia z kontratakami, szukając przede wszystkim szybkiego Sylwka Patejuka. Postawa Mariusza Sachy, który grał tutaj w Krakowie parę lat. Wiedziałem, że na ten mecz się spręży podwójnie, nie pomyliłem się. W ogóle postawa generalnie większości zawodników naprawdę napawa dużym optymizmem. Już we Wrocławiu nie graliśmy źle, złego meczu, tylko jeden moment dekoncentracji zaważył o tym, że przegraliśmy mecz, który, którego nie mieliśmy prawa, stwarzając sobie tyle sytuacji. Dzisiaj naprawdę mogę chłopcom pogratulować z całego serducha. Dali wszystko, co mieli. Kilku już w trakcie drugiej połowy narzekało na różnego typu urazy, ale wycisnęli spod wątroby wszystko, co mieli góralskiego, najlepszego w sobie i wracamy do Bielska Białej z trzema punktami.
Zagraliśmy dzisiaj słaby mecz. Przegraliśmy, nie potrafiliśmy stworzyć praktycznie klarownej sytuacji sobie pod bramką rywali. Także cóż, cóż mogę więcej powiedzieć? Ja tylko mam głęboką nadzieję, że to nie jest sprawa koncentracji, tylko po prostu przydarzył nam się słaby mecz. Miejmy nadzieję, że już za parę dni będziemy potrafili zagrać o niebo lepiej.
Ale jest coś takiego no, wręcz przerażającego, jeżeli kandydat na tytuł mistrza Polski nie jest w stanie sobie przez dziewięćdziesiąt minut stworzyć jednej naprawdę dobrej y, sytuacji w meczu z Beniaminkiem na własnym boisku.
Zgadzam się w zupełności. To jest absolutny wstyd i nigdy więcej nie ma się to prawa przydarzyć. Ludzie, którzy przychodzą na stadion, płacą za bilety, oczekują, aby szczególnie w takim meczu z rywalem z, z dołu tabeli nastrzelać bramek, zagrać widowiskowo, a nie pokazywać taką męczarnię, jak my dzisiaj prezentowaliśmy.
To był też kolejny mecz, który zaczęliście źle. No to już taki zaczyna być wasz trochę znak firmowy, że tak samo było w Łodzi.
No, no, dlaczego nie potraficie wejść w mecz dobrze, tylko to, to, to wszystko tak powoli?
Rzeczywiście, to, to, to staje się naszym mankamentem. No gdybyśmy teraz sobie mogli odpowiedzieć na to pytanie, to podejrzewam, że nie zachowywalibyśmy się tak na boisku. Trzeba się nad tym głęboko zastanowić i coś w końcu tym zrobić, zrobić, bo rzeczywiście nie może być tak, żeby w kolejnym meczu z takim rywalem jak jest Fulham pozwolić sobie na taki początek, bo to grozi utratą bramki bądź dwóch i praktycznie po meczu.
Kolejną rzeczą, która się powtarza już bardzo regularnie, to jest sposób, w jaki tracicie bramki po stałych fragmentach gry. No, już tych goli w tym sezonie było mnóstwo po rzutach rożnych, po rzutach wolnych, po dośrodkowaniach. No, gdzieś jest problem w kryciu w polu karnym.
No w tym przypadku <laughs> również muszę się zgodzić. Ktoś tam czegoś nie dopilnował, ktoś odpuścił swojego zawodnika i, i padła bramka. Przyjdzie analiza yy, i, i wszystkiemu się, wszystkiego się dowiemy, kto, kto, kto dokładnie za kogo był odpowiedzialny, bo teraz nawet nie wiem dokładnie, kto strzelił bramkę dla, dla zespołu Podbeskidzia.
Sytuacja jest o tyle kiepska, że w ofensywie nie masz za bardzo pola manewru. Trener maaskant coś próbował zmieniać, miał tylko Rafała Boguskiego i to jest koniec. No, jeżeli ta kadra wasza jest bardzo szczupła i to jest chyba też problem na zmianę jakiejś obrazu meczu.
No można tak na to spojrzeć, ale proszę popatrzeć, że praktycznie od miesiąca gramy bez czterech podstawowych zawodników. Gdyby drużynie Lecha, Śląska bądź Legii zabrać czterech zawodników, którzy decydują o losie zespołu, no to nie wiem, jak oni by, jak oni by się prezentowali. My przegraliśmy pierwszy mecz od kilku spotkań. Oczywiście w fatalnym stylu, mecz, którego nie powinniśmy przegrać, ale jednak można też zwrócić na to uwagę, że, że tych czterech zawodników nam brakuje.
We talked about this. We knew we lost uh, the game of Podbeskidzie last year. Uh, we talked about this, that we are gonna have a few very important games and that you just need the three points today uh, at home against Podbeskidzie. And then if we start the game, the first ten minutes are just horror to watch. Yeah, not one good pass, no movement, uh, no quality, and we made uh, Podbeskidzie look, uh, look a good team. That the next two games, if you go in like this, you're gonna have a big problem. Yeah, and I know that for sure against Fulham and Cracovia, there will be a different team, because this is exactly the same team with one change that beat Fulham last week and played a fantastic match.
Wszyscy na pewno, i ci na boisku, i ci na ławce nie byli zadowoleni w ogóle z gry. Ja też wszedłem na boisko i też za, za wiele nie, nie pomogłem, bo żadnej sytuacji nie stworzyłem, także no cóż, słaby występ.
A powiedz mi, jak w tym momencie widzicie te, te Fulham i te derby, bo słyszeliście, kibice tam krzyczeli, że, że derby, derby muszą być wygrane. Jak, jak wy podchodzicie do tego teraz, żeby się zmobilizować psychicznie na te dwa mecze i fizycznie?
No właśnie, myślę, że z psychiką no to może nie być problem, gorzej może być z, z aspektem fizycznym, bo wielu chłopaków grało dość długo, co trzy dni i naprawdę się nałożyło to, te, te, te wszystkie mecze i jeszcze plus ostatni pucharowy też na pewno niełatwy. No i trzeba będzie wszystko robić, żeby jak najszybciej się zregenerować, żeby mm, mieć tą świeżość najpierw na, na Fulham, a później na Krakowie.
Trener tak mówił jeszcze miesiąc temu, że ty nie jesteś w ich orbicie myślenia, że tak powiem, bo tak mówił, że długo wracałeś do zdrowia i tak dalej, no ale musiał szybko zmienić zdanie, szybko musiał było to zaufanie do ciebie wrócić i teraz, teraz chcąc nie chcąc musi na ciebie stawiać. Nie wiem, czy jak ty odbierałeś wtedy to takie postawienie się trochę po, poza nawiasem.
Co, ja, ja się tym nie przejmowałem. Ja e, robiłem swoje cały czas, e, trenując na sto procent na treningach i tylko w ten sposób mogłem dochodzić do, do jakiejś tam dyspozycji. Wiadomo, teraz dużo kontuzji, miejsce się, się zrobiło i robię wszystko, żeby to wykorzystać.
Do samego spotkania jeszcze można. Drugi mecz w tym roku z Podbeskidziem na własnym stadionie i znowu przegraliście jeden zero. Czym ta drużyna was zaskakuje?
Znaczy niczym nas nie, nie zaskakuje, po prostu stały fragment gry wy, wykorzystali bardzo dobrze, go, go zagrali, strzelili bramkę, później bardzo dobrze się bronili, to w, w dniu dzisiejszym wystarczyło.